Ludzie, którzy są ofiarami, ofiarami przemocy, bardzo często mają przymus ratowania swojego kata. E, oni szybko zapominają, jaki kata im rani. I wystarczy, że kata jest troszeczkę, e, ma obniżony nastrój, jest nieszczęśliwy. Oni próbują zrobić wszystko, aby właśnie ratować i tłumaczyć ich, e, jakby usprawiedliwiać ich. Bardzo często, i to jest bardzo niebezpieczne, jest to, że oni w tej wędrówce, nawet kiedy spotykają ludzi, którzy im wspierają, kiedy spotykają możliwości, aby właśnie zacząć budować swój własny jakby świat, oni zrezygnują z tego, z tego powodu, że nie potrafią opuścić swojego jakby kata, swojego jakby e, oprawca. I też następna rzecz, która jest bardzo ważna, jest ponieważ tych ludzi żyją zazwyczaj w środowisku dosyć przemocowym, który takie, że zazwyczaj jest jeszcze wzmocniony przez jakieś braki ze strony środowisku wsparcia, bo często jakby środowisko samo zaczyna po prostu bronić tego kata, bo kata bardzo często, tego oprawca bardzo często gra rolę bardzo dobry człowieka, jest człowiekiem, który może być dobrze zarabiający, jest człowiekiem, który może być wykształcony i w związku z czym jakby on gra rolę inna dla środowiska, a inna jest jakby swoja rola w domu. I to, co się dzieje, jest, że bardzo często ofiara przemocy zaczyna się, e, e, zaczyna nie zauważać, jak ona sama zaczyna nabrać tych cech złe, jak ona zaczyna być złośliwa, jak ona zaczyna być jakby mściwa, jak zaczyna być jakby oceniająca, jak zaczyna być jakby e, małe e, jakby twórcze, czy mało jakby pomocne dla innych. Jest to rzecz, która jest bardzo, właśnie dlaczego mówię, że jakby najwięcej problemów z jakiej przemocy, przemocy przede wszystkim psychicznej, jest to, że to nie są krzyk, to nie jest różne uderzenia, czy różne takie upodlenie, to bardziej to, co tak naprawdę jest jakby problemem, to jest to, że człowieka zaczyna nabrać cechy, które w ogóle nie jest związane z ich światopoglądem, z ich tożsamością, ale to jest, zaczyna być takie głęboko u nich uwarunkowane, że potem trudno im zdać sobie sprawę, że oni mogą być kimś innym. I to właśnie jest w tej bajeczce, o której czytałem, tak? Tej, tej jakby jeziory to są nasze czyste emocje, które z czasem one zaczynają się Przeminąć w takie brudne emocje. Nasze myśli też przestaje działać, bo ciągle jakby jesteśmy w stres, ciągle jesteśmy oceniani, ciągle jesteśmy jakby jest tam poczucie, że jesteśmy niekompetentni, nic nie warto. A to powoduje, że e, zaczynamy w tym wierzyć i zaczynamy też jakby się dopasować do takiego wyobrażenia o sobie. Bardzo często jest tak, że to zaczynamy przekazać też swoje dzieci i, e, i zapominamy, że nasze dzieci takie, że jakby zaczynają e, to stosować w stosunku do innych dzieci, do nas samego. Dlaczego ważne jest się nie poddać, szukać ich pomocy. Bardzo tutaj jest związane od, od tego mędrca. Mędrca jest postać czasami ludzi, którzy po prostu zwracają uwagę, którzy wyjaśniają. Bardzo często ci ludzie są traktowani jako wróg lub jako osoby, które są właśnie jakby zagrażające. Bo pomimo to, że to może być mędrca, pomimo to, że na poziom, tak, jak deklaratywny osoba, która jest ofiarą przemocy, akceptuje tych mądrości, tej wiedzy, zwraca na to uwagę, na poziom emocjonalny, ona nie jest w stanie się odseparować od swojego oprawcy, bo to jest jakby pewną więzią, pewne jakby współuzależnienie. Dziękuję bardzo.